Prowadzisz działalność na terenie Niemiec? Czy wiesz, że podlegasz trzem podatkom? Zobacz do końca, to powiem Ci, jak nie płacić tych podatków. Pierwszy podatek to oczywiście Umsatzsteuer, czyli tak zwany VAT. Nie płacisz tego podatku, jeśli wybrałeś opcję Kleingewerbe i jesteś zwolniony z płacenia tego podatku, jeśli Twój przychód z firmy nie przekroczył 25 tysięcy euro w roku. Drugi podatek to mało znany Gewerbesteuer, czyli podatek od działalności gospodarczej. Tutaj również nie płacisz tego podatku, jeśli Twój przychód z firmy pomniejszony o koszty, czyli tak zwany dochód, nie przekroczył 24,5 tysiąca w roku. Ostatnim podatkiem jest oczywiście podatek dochodowy, czyli Einkommensteuer, i tutaj próg wynosi 12 096 euro w 2025 roku. Pamiętaj, żeby zawsze zbierać koszty dotyczące firmy, aby te podatki obniżyć lub żeby w ogóle ich nie płacić.